Słowa Ewangelii według świętego Łukasza Jezus powiedział do pewnego przywódcy faryzeuszów, który go zaprosił. Gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych. A będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych.
Pan Bóg pozwala nam rozpocząć kolejny dzień i dzisiaj słyszymy tą Ewangelię, która jest kontynuacją fragmentu, jak Pan Jezus patrzy na zaproszonych gości, którzy wybierają sobie najlepsze miejsca. I tam pada definicja pokory. Pokorny człowiek to ten, który potrafi zająć ostatnie miejsca, który potrafi się wycofać. To nie znaczy, że to jest ten, który, pod, który zgadza się, żeby go obrażano, ale czasami rzeczywiście w życiu jest tak, że trzeba się wycofać, zająć ostatnie miejsce. I dalszą kontynuacją tego jest y, zapraszanie. Kogo mam zapraszać? Pan Jezus mówi, że często zapraszamy przyjaciół, braci, krewnych i bogatych sąsiadów, co nie oznacza, że nie trzeba ich zapraszać. Ale też w tej samej Ewangelii Jezus przeciwstawia te cztery grupy innym grupom. Ubodzy, ułomni, kulawi, niewidomi. Czyli mamy cztery grupy, których często zapraszamy i mamy cztery grupy, których w ogóle nie zapraszamy. I teraz o co chodzi w tej Ewangelii? Chodzi tutaj o to, żeby także zapraszać tych, którzy nie mogą się odwdzięczyć Tobie na tej ziemi. Wszystko niestety czynimy ku sobie, dla siebie. Jak to mówił Fredro, każdy siebie ma na względzie, a, a drugiego za narzędzie. Ale chodzi o to, żeby pod wpływem Ewangelii tak naprawdę służyć Bogu, także dbając o swoje życie wieczne. Zajmować stół w, w Królestwie Bożym mogą ci, którzy służą tym, którzy nie mogą się tutaj odwdzięczyć. Także i to czynimy dla siebie, aby osiągnąć życie wieczne, ale przynajmniej ale także przez to pomagamy tym, którzy rzeczywiście nie potrafią nic nam oddać. A więc podsumowując, pokorny to ten, który potrafi zajmować ostatnie miejsca, który potrafi się wycofać. Chodzi o to, żeby zapraszać przyjaciół, krewnych, znajomych, bogatych sąsiadów, ale także zapraszać ułomnych, ubogich, ślepych, tych, którzy się źle mają. Kiedy ostatni raz takich zaprosiłeś? Kiedy zaprosiłeś tych, którzy są w pierwszej grupie, a kiedy zaprosiłeś tych w tej drugiej grupie, których często nikt nie zaprasza? Dobre pytanie, które także kieruję do siebie. Niech dobry Bóg nam błogosławi.